Żyjemy obecnie w państwie zbójeckim, które kara swoich własnych obywateli za to, że spełniają powinność wypływającą z miłości do własnej ojczyzny. Zobaczmy, że poruszając przykład jednego pana, który raczył zdjąć ukraińskie flagi, które nie powinny w ogóle w Polsce wisieć, bo Polska to nie jest żaden Ukropol czy Ukropolin, jakby niektórzy chcieli, ale Polska jest miejscem, gdzie Polak jest gospodarzem. Jest to kraj jeszcze na tyle niezależny, żeby nie wieszać na naszym terytorium flag innych państw, które ponadto sponsorujemy i jeszcze dozbrajamy. No i jak widać jeszcze za mało, z racji tego, że utrzymujemy ich obywateli u siebie. Ponadto zobaczcie, każdy Polak powinien, ilekroć widzi czy to flagę jakąś tęczowej zarazy, czy to flagę właśnie Ukrainy, ją zdjąć, no i złożyć na należne jej miejsce. Jakie to jest miejsce? Pozostawiam waszemu sumieniu. Natomiast w Polsce jest tylko miejsce i prawo, aby na maszcie spoczywała flaga państwa polskiego. Jesteśmy państwem niepodległym, niezależnym i nikt nie ma prawa karać polskich obywateli za to, że spełniają swoją powinność z przynależności i miłości do ojczyzny.